Siemano ludziska, z tej strony Maras, witam was w kolejnym odcinku, zagrajmy w F T L, czyli Faster Than Light. Okej, słuchajcie, dzisiaj statek będzie nosił nazwę Na koniec świata. Szkoda, że dłuższej nazwy nie można wpisać, bo bym jeszcze napisał i jeszcze dalej. Dobra, okej, z naszą znaną ekipą, czy ja zajmę się pilotowaniem. Mm, Pawlak oczywiście osłonkami tym razem. Aha, dobra, muszę... Teraz bym sfelił, ale teraz... Aaa! Się głupio tutaj zaznaczę te postacie w tym doku. Okej, lub kurs na działka. Pawlak już w końcu że z Zoltanem pójdzie na osłonę, zawsze jakiś tam dodatkowy mm, punkt mm, do osłonek. Okej, dzisiaj sobie troszeczkę więcej pozwiedzamy niż ostatnio. Będzie więcej walki na pewno. Okej, trochę z yy, klamotów. Bo na ludzisko będziemy się starać zwiedzić jak najwięcej. Okej, to standardowo po osłonkach i dwa na uzbrojenie. Okej, w takim trybie. Pięknie. A może tak zrobimy. Nice. Mm, okej. Będą mnie atakować teraz. Francy jedne. To może tak, yy, lub kurce i Splintera do ataku na to. Okej, lub yy, Splinter tutaj do siebie, pa, yy, lub kurc do siebie. Okej, yy, teraz tak. Żeby był zsynchronizowany atak, zależy mi. Dobra, po wszystkim polecimy. Pięknie. Okej, jeszcze więcej klamotów. Okej, tu dwa po osłonkach, jedno na to i jedno na dronki. Żeby nie było. <clears throat> Pięknie. Dobra, jeszcze raz po osłonkach, żeby ich nie naprawili. Dobra, poszło. Strzał. Myślałem, że się uda. Zanim jeszcze bym to wystrzelił, bo nie wiedziałem, że tu pożar powstał. No i pięknie. Więcej złomu. Nie wiem, czy się nie udać do sklepu, bo nie było nawet głupie. Okej, co bym tu mogę... Aha, no dobra. Chciałbym sobie kupić w końcu maskowanie. No bossa. A nie wiem, czy mi się to uda. O, oberwaliśmy promieniem. <laughs> Taki wał. Pięknie, Splinter niech tam dłubie i nap- niech naprawia. Bo pomocy na pewno nie dostanie. <laughs> Okej, udało mu się w końcu. Dobra, ulecz się. Okej, trochę sobie jeszcze poskaczemy, póki tutaj nic nam nie grozi. Okej, jest i quest. Questa może spróbujemy wykonać. Eee, zaatakujemy tą dronkę. Okej. Dobra, kto by mógł tutaj naprawić? Mamy jednego członka załogi, Maxwella, niech on to naprawia teraz. Mhm. Będziemy pod koniec naprawy, to może skoczymy sobie. Okej, szkoda, że tu nie mogę skoczyć. Mówi się trudno. Okej, wszystkim po uzbrojeniu polecimy. Jak tam lub kurc, ładnie mu idzie.
Mhm. To znaczy, jak w ogóle przy wystrzale mu idzie. No, trochę. Okej. Jeszcze questik jeden. O. Mamy Lenę jeszcze w dodatku. Czyli ekipa się ładnie powiększa. Okej, świetnie. Nie ma tutaj jeszcze mm, ekipy rebeliantów. Dobra, tu mamy questa. Może polecimy od razu go wykonać. Okej, weźmiemy sobie, kupimy paliwo. Zawsze się przyda. Okej, mamy dronkę. Dobra, trochę trzeba, trzeba poskakać. Bo możemy kupić... O, Engi nas będzie atakowało. Okej, po osłonkach. Jednym po uzbrojeniu. Mhm. Okej, ten statek jest O P. Dobra, mamy sklep. Hmm, naprawimy się i weźmiemy sobie to. Czy ja dronki będę używać? Nie wiem, zobaczymy. Mm, więc tak, teraz mm, statek. Trochę do tego. Do osłon. Zawsze się przyda. Ok, więcej skakania po... Okej. Lenę do tego. Maxwella do tego i lub Kurca do tego. Oni sobie najlepiej tutaj poradzą. Okej, niech się biją. Dobra, gdzie jest lub Kurc? Dobra, to do siebie. Może iść do lub Kurca, Lena niech zostanie tutaj. Tak, Lena? Tak, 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 tak. Mhm.
Okej, może standardowo polecimy. Po wszystkim, co jest dostępne. O, Lubkurs w końcu awansował. Dobrze wiedzieć. Okej. I ostatnia salwa honorowa. Pięknie. Okej. Ulecimy sobie jeszcze te parę gwiazd. Czy tam planet w galaktyce. Mhm. Okej, wszystkim po osłonkach. I teraz po napędzie. Świetnie. Hmm, tu mamy dwie gwiazdy, tak samo dwie. Wiecie, skoro skoczymy od razu już teraz do wyjścia. Tym razem tak, zobaczymy. Czy osłonki da się od razu wysadzić? Fajnie by było, jakby się dało. Okej, tlen padł. Dobra, idź to napraw. Mało złomu dostaję. Okej, mamy jakiś distress. Pułapka, tak? E, wiecie co, ludziska, jeszcze przeczytałem ostatnio na internecie, że F T L ma bardzo losowy system wybierania <clears throat> odpowiedzi. O, widzę, że doszedł kolejny członek załogi. Świetnie się składa. Okej, wszystkim po tlenie. Tak już nigdzie nie uciekną. Okej, i spadamy do wyjścia. W sumie bym mógł jeszcze jeden skok w razie W wykonać, ale już nie chcę ryzykować. Okej, chcą uciec. Polecimy wszystkim po silnikach. <clears throat> Mają dronki, ale ich nie używają, to jest ciekawe.
Okej, dostaliśmy po naszym systemie. Okej, musimy teraz wszystko naprawić. <clears throat> Jeszcze wyrwa w kadłubie. Niedobrze. Zacznij to naprawiać, póki jeszcze tutaj życie nikomu nie schodzi. O, dobra, zaczęło się. No to tlen by musiał wrócić jeszcze do normy. <clears throat> Poczekaj tu chwilkę. Okej, możesz już naprawiać ze spokojem. Okej, jak tu lub kurcowi idzie z nabijaniem? O, zaraz będziemy nabite, świetnie. Jak tu Pawlak, z osłonkami bardzo cieniutko. Przydałoby się nabić to gdzieś w jednej strefie. Okej, tu mamy sklep. Skoczymy sobie do sklepu, naprawimy przy okazji statek. Trochę tego. <clears throat> Dobra, skoczymy sobie tym razem tutaj. Okej. Czyli standardowo. <clears throat> Dwa pociski na osłonki, dwa pociski na rakietki ich. Mhm. Dobrze, że kupiłem większą osłonę. Okej, lub zaawansował. Już całkiem na maksa. Okej. Teraz jakby tu ładnie skoczyć, żeby jak najwięcej liczby gwiazd zahaczyć. Okej, jakiś inny statek Engi. Z takim się jeszcze nie spotkałem. Dobra, polecimy im od razu po uzbrojeniu.
Teraz po osłonkach. No już wszystko już ok. <clears throat> Mhm. Dobra, niech sobie wyciągam jedno działo, trochę mi się do osłon przynajmniej ponabija. Okej. Mhm. Dobra. Nie było synchronizacji, no ale co zrobić? Okej, transportują się. Coś jest niedobrze. Okej, pożar w przedziale silnikowym. Niedobrze, bardzo niedobrze nawet. Wy się udajcie tu. Zaraz tu byśmy mogli drzwi otworzyć. Mhm. O, teraz wystarczy ich tylko pokonać. Idź to naprawiaj szybko. Lub kurca wycofamy. Okej, szybko przedziały. Tutaj musimy wysać powietrze. Dobra, osłony się palą. Fuck. Dobra. Yy. Okej, tlen wraca do normy. Pawlak do siebie. Splinter do siebie. A nie, Splinter jest tu. Dobra. Zrobimy małą wymianę. Lub krótko się uleczyć. Fox z tą ekipą w ogóle. I ze mną. No okej, dostaniesz laskę do pomocy.
Okej, ja muszę gdzieś tu skoczyć i naprawić szybko autopilota. Dobra, Maxwella do Pawlaka wyślemy. Okej, możemy skakać. Mhm. Pod distress. Hmm. Więc tak, po osłonkach. Okej. O, chłopaki oberwały. O, o. Wynosicie tutaj. Więc tak, wy... Dajcie czadu po dronkach. I to powinno być na tyle. Pięknie. Dobra, Paweł będzie musiał tutaj dowodzić przy komputerze, tak czy jak. Ok, wy też powinniście szybko naprawić. Jeszcze wam Lenę tutaj rzucę do pomocy i lub kurca. Ok, świetnie. Ok, wy wracacie tutaj. I co my tu mamy? Lena, chodź tu mu pomóc. O, o. Dobra, ja muszę tutaj się, się spróbować ucieczką. Razem z Lubkurcem. Dobra, na tlen nam siądą. Ok, wiecie co? Idźcie tutaj właśnie do tego systemu. Tu wyślemy Maxwella, żeby naprawił tlen.
Dobra, teraz tak. Ty tutaj, razem ze Splinterem. Się się gdzieś tutaj ustawi i lub Kurz do medyka, ja tak samo i Lena tak samo. Mm, teraz kto tu poleciał? Okej, pięknie udało się przetrwać to. Okej, kto tu mamy? Maxwell, teraz ja. Mm, <laughs> Lena to lub Kurcem miałaby iść, lub Kurz do siebie. Lena tak samo, ja na, do siebie na mostek. Maxwell do uleczenia się. Ty tak samo i ty tak samo. Ze Splinterem. Dobra, idź to napraw, ty idź tam i napraw, a Splinter do siebie. Okej, masowe naprawienie statku. Dobra, statek. Może weźmiemy tak akurat, pięknie. O, super. Teraz tak, ty do Pawlaka Maxwell, ty do Splintera, no i dobra, ciśniemy dalej. Znowu będą atakować bez jaj. Mhm. Dobra, lub Kurz i cała ekipa do tego pomieszczenia. Dobra, idźcie się uleczyć. Dobra, mm, więc tak. Wy tutaj, mm, Splinter tutaj, Pawlak tutaj. Pawlak? Nie, lub Kurz. Wy się uleczcie. Tlen mi łajzy wyłączyły. Dobra, Maxwell, ty byś u Pawlaka, a ty lub Kurz tutaj. Niech się Lena jeszcze pole poleci uleczyć i będą być ok.
Dobra, jest sklep. Cieszy mnie to bardzo. Mm. <laughs> Okej, to sobie weźmiemy. Naprawimy się. Do dronek. Nie chcę dronek na razie. Czy mogę coś sprzedać? Mogę sprzedać. Okej, może dronki jednak. Hmm. Wiecie co, może weźmiemy sobie te dronki. Weźmiemy tak, to sprzedamy, a to sobie wyciągniemy. Okej. Tak uzbrojony mogę już lecieć.